Tylko nie zadawaj takich głupich pytań, proszę cię.
Jakich?
Co to jest miłość? <laughs>
To jest głupie pytanie?
No czy takie, wiesz co, ciężkie. Ciężko wytłumaczyć.
Dlaczego?
Nie wiem.
Dlaczego to jest głupie pytanie? Nie rozumiem.
Nie wiem, ale ciężko wytłumaczyć na zasadzie brak słów, co to jest miłość. Takie, wiesz, bardziej coś może o nas. Coś w tym stylu.
Ale co? Basia, jakie pytanie chciałabyś, żebym ci zadał?
Nie, nie ma tak, że chcę jakieś konkretne, tylko nie chcę takich filozoficznych mocno, o, na tej zasadzie. Poczekaj, muszę sobie tak się zastanowić. Nie, bo właśnie ja taka jestem, że ja nie potrafię tak od początku do końca.
Czas.
Przepraszam cię.